Hej, z tej strony Karol z Portal Games. Jeśli zastanawiasz się, czy gra Root jest dla Ciebie, albo masz już Roota i nie wiesz, jakie dodatki warto kupić na start, to ten materiał powstaje właśnie z myślą o Tobie. Nie będę omawiał szczegółowo zasad gry. Jeśli chcecie nauczyć się grać w Roota, to serdecznie polecam serię na kanale Zaku Board Games. Tam wszystkiego się dowiecie, a ja Wam pokażę jakby to, z czym się je. Na pierwszy ogień pokażę Wam podstawkę. Generalnie niech nie zmylą Was słodkie ilustracje i urocze mepelki, bo to jest gra wojenna i to taka, w której absolutnie nie bierze się jeńców. W grze podstawowej znajdziecie cztery asymetryczne frakcje. Markizę de Cotte, która zaczyna tak z takiej pozycji dominującej w całym lesie, która poprzez swoje ambicje takie przemysłowe próbuje zdominować ten las. Mamy dynastię Orlich Gniazd. To jest frakcja, która ma takie fajne, stałe tempo, które cały czas rośnie. Mamy myszki, czyli taką frakcję troszkę komunistyczną. <laughs> Lud, który jest tutaj de facto reprezentantów ludu, którzy żyją w tych lasach i którzy są de facto pomiatani przez kotki i przez ptaszki. I mamy włóczęgę, gościa, który chodzi od polany do polany i wykonuje misję. Generalnie te frakcje są bardzo asymetryczne, więc no, gra się de facto nimi zupełnie, no można by powiedzieć, że w zupełnie inne gry. Każda jakby punktuje w inny sposób, ma inne zasady co do poruszania się, co do zdobywania punktów zwycięstwa, przekuwania kart. I generalnie jeszcze, jeśli chodzi o podstawkę, to te kotki i orły to są frakcje militarne. Ich konflikt stanowi taką bazę rozgrywki na planszy. Natomiast myszki i włóczęga to frakcje bardziej partyzanckie, które gdzieś tam próbują na tym konflikcie ugrać dla siebie jak najwięcej. Gra podstawowa zapewnia naprawdę masę frajdy i nawet mając wszystkie dodatki, jak najbardziej jest sens wracać do tych frakcji podstawowych, grać nimi cały czas, ale pokusa jest duża i generalnie właśnie to omówimy.
Takim pierwszym dodatkiem wartym rozważenia jest dodatek Plemiona Rzeczne. W Plemionach Rzecznych znajdziecie dwie nowe frakcje. Jaszczurzych kultystów, generalnie tacy świrusy, którzy mają tutaj jakieś okultystyczne plany na tej mapie, budują swoje takie enklawy, ogrody, zdobywają akolitów, ale też ciekawych mechanik. Wszyscy gracze przy stole, w momencie, w którym odrzucają karty, odrzucają je właśnie do kultystów i właśnie granie kultystami to też w dużej części zarządzanie tym discardem ogółu graczy. W środku jest też kompania plemion rzecznych, czyli frakcja wyderek, które oferują swoje usługi, ustalają ceny na nie, na przykład jak mogą sprzedawać karty, mogą oferować przeprawy rzeczne przez mapę. Także jest to taka frakcja partyzancka, która też dodaje głębi temu całemu konfliktowi. W środku znajdziecie też drugą planszetkę włóczęgi i generalnie wariant gry, w którym jest pięciu graczy przy stole i dwóch z nich to gra włóczęgą, jest chyba moim ulubionym wariantem, dlatego że normalnie włóczęga chodzi sobie, coś tam nie wiadomo co robi, robi jakieś tam misje, tu podbiera ci tam przedmiot, tu ci wciska jakąś kartę. Generalnie ten gracz, który gra włóczęgą, zawsze jest taki z boku, a w momencie, w którym jest dwóch włóczęgów na planszy i dzieje się ta rywalizacja między nimi o jakby sympatię innych graczy, kto z kim lepiej będzie żył, to no jest to naprawdę jedna z moich ulubionych rzeczy w tej grze. Ostatnią rzeczą, którą wprowadza ten dodatek, jest mechaniczna markiza, czyli generalnie bot. Możecie grać w kooperacji przeciwko niemu, a może to też zastąpić jednego gracza, jedną frakcję militarną w momencie, w którym chcecie grać w dwie osoby, ale nie chcecie grać tego konfliktu między ptaszkami a kotkami. Następnym rozszerzeniem są podziemia. Podziemia również wprowadzają dwie frakcje, krety i kruki. Krety to jest frakcja militarna, trochę podobna do ptaków, z tego względu, że mamy poszczególne takich magnatów kreckich. Jest to mega fajna frakcja militarna, z tego względu, że to są krety. I wiecie, krety kopią dziury i w pewnym momencie po prostu na mapie może się pojawić taki kopczyk kreta i z niego nagle nie wiadomo skąd wypadają jednostki militarne. Drugą frakcją z tego dodatku jest Krucza Konspiracja, I kruki to są zamachowcy. Takim ich gimmickiem jest to, że na mapie rozkładają różne żetony pułapki, pod którymi nie wiadomo, co się znajduje. W momencie, w którym jakiś oponent wchodzi na pole z taką pułapką, odwracany jest żeton i sprawdzamy, czy tam jest na przykład bomba, czy tam są jakieś wnyki, a może to nie było nic groźnego w ogóle. Poza tymi dwiema frakcjami w środku znajdziecie dodatkową planszę dwustronną, na której są dwie mapy. Góry i jeziora. Góry mają to do siebie, że do pewnego momentu rozgrywki nie wszystkie przejścia między polanami są dostępne, aktywne, ale też na środku mapy znajduje się wieża, która dodaje do gry taki mechanizm króla wzgórza. Generalnie jeśli utrzymacie się na tej środkowej polanie z wieżą, to każdorazowo co turę dostajecie jeden punkt. Z drugiej strony znajdziecie planszę jeziora. Z kolei jezioro ma też dodatkową mechanikę, mianowicie, że jest kilka polan takich nabrzeżnych, między którymi możecie poruszać się tratwą i w zależności kto kontroluje polanę, na której znajduje się aktualnie tratwa, ma dodatkowe możliwości ruchu. I jest to mega fajne z tego względu, że dużo trudniej przewidzieć, kto gdzie się poruszy. Generalnie przewidywanie, mniej więcej rzecz jasna, strategii przeciwnika tutaj jest bardzo kluczowe. Te dwa rozszerzenia, które pokazałem, no to są przede wszystkim dodatkowe frakcje. Interesują Was w momencie, w którym ograliście już trochę podstawkę i chcecie po prostu mieć trochę więcej możliwości, trochę więcej wariacji, urozmaicić jakby ten tutaj konflikt. A teraz pokażę Wam dodatek Tryby Leśnogrodu, który wprowadza cztery boty, cztery takie automy. Ma on tą przewagę nad tamtymi dodatkami, że jest mega fajny w momencie, w którym gracie w Roota nie w cztery osoby, nie w pięć osób, a w dwie osoby. W normalnej rozgrywce dwuosobowej, kiedy macie jakby tylko podstawkę, jest zalecane, żebyście grali dwie osoby dwoma frakcjami militarnymi. Jakby to jest podstawa tego konfliktu tutaj na planszy. Czyli mając podstawkę, grając dwie osoby, jedna osoba musi grać kotkami, druga osoba powinna grać orłami. Oczywiście jeśli macie dodatek podziemia, to można jedną z tych frakcji wymienić na krety, no ale co jeśli ktoś chciałby zagrać włóczęgą albo chlebkami?
Wtedy na ratunek przybywają wam tryby Leśnogrodu. To jest dodatek, w którym są te cztery frakcje z podstawki, ale zmechanizowane. Działa to tak, że ja na przykład gram kotkami, bo chcę, a osoba, która gra ze mną, chce grać włóczęgą. Wtedy wprowadzamy do gry na przykład automatyczną dynastię Orlich Gniazd. Mamy zachowany ten konflikt, który jest bazą całej rozgrywki, i dodatkowo mamy tą frakcję partyzancką sterowaną przez gracza. Możemy też zrobić inaczej. Możemy chcieć urozmaicić ten konflikt, w który jakby gramy normalnie, dodając na przykład zmechanizowanego włóczęgę, tak, który gdzieś tam będzie nam przeszkadzał lub pomagał. No i z czasem oczywiście, jeśli będziecie grali coraz więcej, to każdy z tych botów ma 3 poziomy trudności, które też urozmaicą waszą rozgrywkę. Ok, i teraz wchodzimy na jakby teren <laughs> nieznany dodatków, rozszerzeń, które dopiero ukażą się nakładem wydawnictwa Portal Games, czyli druga część trybów Leśnogrodu, dodająca 4 zmechanizowane frakcje, ale z dodatków, które pokazałem poprzednio. Kruki, krety, jaszczury i wydry. Drugim rozszerzeniem, które dopiero się ukaże, są maruderzy. I maruderzy wprowadzą dwie frakcje militarne, szczurki i borsuki. Szczurki to jest taki wściekły tłum, który biega tutaj po całym Leśnogrodzie. Jest trudny do opanowania, jest bardzo podatny na różne nastroje i generalnie też ciemięży te ludy tutaj właśnie żyjące. Natomiast frakcja borsuków to jest taki zakon rycerzy, który zbiera artefakty. Mechanicznie mają pewne wspólne elementy z Orlimi Gniazdami, czyli to jest taki stały zestaw akcji, który starają się spełnić w swojej turze i im dłużej, tym więcej tych akcji mogą wykonywać. Ale takim właśnie elementem różniącym te frakcje są relikty, które rozsiane są po planszy i borsuki generalnie ich takim celem jest zdobywanie tych reliktów. Dodatek maruderzy dorzuca też chyba najciekawszą mechanikę z dodatków, mianowicie najemników. Najemnicy to są dodatkowe takie mini frakcje lub pojedyncze jednostki rozsiane po mapie, które mają swoje specjalne zasady i które mogą pomóc Wam W konfliktach, w przejmowaniu polan. Każda frakcja najemników ma jakby swoje dodatkowe zasady, które w zależności od setupu mogą działać pasywnie, mogą działać aktywnie. Omówiliśmy już wszystkie takie duże rozszerzenia i teraz przejdziemy do troszkę mniejszych dodatków, ale również wartych waszej uwagi. Na pierwszy ogień pójdzie paczka włóczęgów. To jest taki pozornie mały kartonik, który dodaje masę fajnych rzeczy. Mianowicie, tak jak już wcześniej mówiłem, jest dodatek, który pozwala wam grać na dwóch włóczęgów, a ten dodatek wprowadza nowe typy włóczęgów, którzy specjalizują się w innych rzeczach. Na przykład jeden specjalizuje się w eksploracji, drugi specjalizuje się w walce, trzeci jeszcze w przekuwaniu kart. No i oczywiście w środku macie kilka mega słodkich mepelków, które są chyba moimi ulubionymi ze wszystkich dodatków. Kolejnym mniejszym dodatkiem, który urozmaici waszą rozgrywkę, jest talia banitów i partyzantów. To jest dodatkowa talia kart, która wymienia talię kart z gry podstawowej. Są tu karty, które pozwalają wam na kopiowanie umiejętności innych frakcji. Jeśli dobrze pamiętam, są tam też sabotażyści, którzy pozwolą wam niszczyć przekute karty przeciwników. Także dodatkowa okazja, żeby nienawidzić się bardziej przy stole. Do tego wszystkiego, miejmy nadzieję, w niedługim czasie dołączą 4 kolejne mini dodatki. Mianowicie paczka najemników z plemion rzecznych, z dodatku plemion rzecznych, czyli jaszczurzy najemnicy, najemnicy wyderki i też, o ile dobrze pamiętam, jeden dodatkowy najemnik. Będzie też paczka najemników, która nawiązuje do tego podziemnego rozszerzenia, w której również znajdziecie 3 frakcje najemników, a także wyjdzie duża paczka najemników, która będzie dodawała <laughs> 6 kolejnych paczek najemników i będzie dodatkowo big boxem na wszystkie frakcje najemnicze. Do tego wszystkiego dołączy bardzo małe, niepozorne pudełeczko, ale bardzo ciekawe gameplayowo, mianowicie paczka takich punktów orientacyjnych, które wprowadzają różne fajne, nowe mechaniki na planszy. Tak jak wcześniej Wam mówiłem o tej wieży w górskiej mapie i o tratwie, tak tam będą 4 dodatkowe elementy, które wprowadzą specjalne zasady na planszę i urozmaicą Waszą rozgrywkę.
Dobra, i omówiliśmy z grubsza wszystkie rozszerzenia i mniejsze dodatki, ale do tego wszystkiego są akcesoria, które mega chciałbym Wam polecić. Na pierwszy ogień idą maty. Są dwie maty. Obie są dwustronne i znajdziecie na nich plansze z podstawki, czyli jesień i zimę, a na drugiej macie znajdziecie góry i jeziorko. Maty są grube, porządne, obszyte i jeśli wkręcicie się w Roota, to moim zdaniem nie ma się nawet co zastanawiać. Dobra, jeśli skusicie się już na matę, to mega Wam polecam żywiczne znaczniki polan. Te znaczniki polan są super, jakby nie pozostawiają żadnych wątpliwości, gdzie jest jaki kolor polany, ale też mega polecam Wam w momencie, w którym nie macie maty, z tego względu, że jak siedzicie przy stole na przykład w piątkę, to nie musicie się nachylać, jakby wszystko jest jasne, wszystko widać z daleka, gdzie jest jaka polana. I na sam koniec koszulki. Ludzie, naprawdę, koszulkujcie karty. Chroni was to od zalania, chroni was to od jakichś zniszczeń, uszkodzeń i co więcej, chroni to nasz dział reklamacji. To by było na tyle. Słowem podsumowania, dobór dodatków i akcesoriów zależy przede wszystkim od tego, kto co lubi i kto czego potrzebuje. Jeśli gracie tylko we dwójkę, to najbardziej Wam chyba polecam tryby Leśnogrodu. W momencie, kiedy macie troszkę więcej osób przy stole, polecam Wam przede wszystkim plemiona rzeczne, żeby mieć opcję na drugiego włóczęgę i granie w piątkę. Jeśli brakuje Wam już teraz frakcji militarnej, to chcielibyście wzbogacić ten konflikt tutaj na stole, to idźcie koniecznie w rozszerzenie podziemne. No i jeśli gra często ląduje na Waszym stole, to pamiętajcie, że zawsze możecie sobie umilić rozgrywkę odpowiednimi akcesoriami. A jeśli ten materiał jest Waszym takim pierwszym kontaktem z Rootem i z całą serią Root, to generalnie polecam Wam całą serię, bo jest to naprawdę fajne area control, wypchane naprawdę po brzegi negatywną interakcją, więc jeśli lubicie, gdy przy stole się dzieje i <laughs> padają wyzwiska i takie tam, to no to jest idealna gra. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Padam grać w Roota. Trzymajcie się. Dzięki za dzisiaj. Hej!
Jeżeli spodobał Ci się materiał na tym kanale, to serdecznie zapraszamy do zasubskrybowania, klikając czerwony przycisk na dole. A jeżeli nie skończyliście jeszcze oglądać filmów na kanale Portal Games, no to klikajcie sobie tutaj, proszę bardzo.
No i co, kliknęliście?